Więc to za krótko, żeby powiedzieć, co to są za karty.
Ale jeśli byśmy widzieli te karty, to bylibyśmy w stanie zaklasyfikować je, czy raczej dla nas...
Tak, zdecydowanie. Jakbyście zobaczyli, jak wyglądają, to tak.
Zaklasyfikować do czego?
No do czego służą?
Aha. No to super było, gdybyśmy rzeczywiście zobaczyli je, no i zarekwirowali na czas tego dochodzenia.
Jeśli będzie podstawa. No to generalnie przedstawiamy takie argumenty
Mhm.
i ja zaczynając wymieniać te argumenty, właśnie, bo jak wygląda plan sytuacyjny, tak? Aristarchus siadł z jednej strony biurka, a z drugiej strony są, ile jest miejsc siedzących?
Mhm. Dwa.
Dwa, więc ja od razu sobie usiadłem, tak?
Ja też sobie klapłem.
Tak to wygląda. Tak nie, no tutaj jeszcze między wami jest stolik.
Okej.
No.
To w momencie, w którym zaczęliśmy przedstawiać te argumenty, ja wstałem i zacząłem chodzić w ten sposób, tak? Nie wiem, czy tu widać, jak otwieram.
Mhm, widać, widać.
Tak dookoła.
Dookoła.
Starając się w wewnętrznym kręgu, ale jeśli miałbym komuś przeszkadzać, to raczej go obejdę dookoła. I ja tak chodzę i przedstawiając kolejne argumenty, przechodzę w tryb raczej śledczego niż tłumaczącego.
Mhm.
Aristarchusie, czy możesz nam przedstawić karty, którymi do tej pory posługiwałeś się, ilekroć trafialiśmy na jakiekolwiek tropy?
On... Widzisz, że to dla niego jest gorzki temat, bo te karty są dla niego niezwykle cenne, ale wyjmuje je z szuflady i kładzie obok księgi. Znaczy księga zamknięta, obok leżą karty, znaczy konkretnie szkatułka. Taka biała, wiesz, kamienna szkatułka, bardzo ładnie wykończona, srebrem i w ogóle. Otwiera to, a w środku znajdują się twarde karty tarota, co już się rzuca w oczy. Imperialnego tarota, jakiego psykerzy używają do komunikacji. Każdy psyker ma coś podobnego. Bo w ten sposób w ogóle w świecie Warhammera wygląda komunikacja dalekodystansowa. Albo poleci okręt, co jest bardzo drogie, tak?
Aha.
I będzie przemierzał galaktykę przez miesiąc albo i dłużej. Albo jeden psyker, wiesz, przesyła projekcję, koncentrując się na konkretnych kartach, a potem drugi to odczytuje i interpretuje.
Wysyłam maila.
I jest to powszechna komunikacja, a szczególnie na bardziej takich drogich szczeblach, tak, gdzie informacje trzeba przenosić
Błyskawicznie.
tak, błyskawicznie z jednego końca w drugi. Więc to na taki sposób.
Możesz nam powiedzieć, tak przesuwam lekko palcem jedną z kart, żeby upewnić się, że pod spodem również to są te karty, a nie jest to jakaś podpucha. Czy możesz nam powiedzieć,
Tak, to są piękne karty i w ogóle, kiedy je dotykasz, czujesz takie miłe, ciepłe mrowienie.
okej, czy możesz nam powiedzieć, z kim komunikowałeś się, donosząc o naszych działaniach? Otwieram też przy okazji księgę na dowolnej stronie i chcę palcem przejechać tak niby od niechcenia ją tam przekartkowałem, tak, otworzyłem na dowolnej
Mhm. I tutaj muszę wtrącić, bo kiedy otworzyłeś księgę, ruszyłeś troszeczkę chociażby te karty, tak, ale otworzyłeś księgę, to zauważyłeś, że faktycznie są tam słowa takie, jakie były dotychczas. To wygląda na zupełnie zwykłą księgę, tak? Ale gdy ją otwarłeś, tak, to coś zaczęło skrzyć na niej, a maleńkie iskierki zaczęły tańcować między kartami a samą księgą. Co, wiesz, Aristarkusowi niemalże otworzyło oczy i rozszerzyło je do rozmiarów spodków i patrzy się w to tempo.
Mhm.
Nie wie zupełnie co powiedzieć na...
A ja chcę palcem przejechać po stronie, żeby sprawdzić, czy jest wyczuwalny tusz.
Mhm.
Faktura tuszu jest nanoszona na stronę, tak jak się pisze.
Kiedy zbliżasz palec do księgi, pieprznął cię prąd.
Okej. Bardzo mocno, tak na wstrzymanie w dół rzuciło mną pod ścianę, czy po prostu...
To bardzo mocno. Nie, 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 ale tak, że aż musiałeś rękę cofnąć i otrzepać.
Okej.
Drętwieje ci ręka. Znaczy nie to, że wiesz, bezużyteczna się staje, ale drętwieje. Nieprzyjemnie. I w tym momencie odsuńcie się od tego.
No, odsuwamy się.
Strasznie. Ja się swobodnie
Więc co to jest, Aristarkusie?
jakby od niechcenia i rzucam tak strasznie... Ale mi słowo uciekło. Strasznie niewinna ta księga.
On tak przygląda się tym, wiesz, tym stronicom, podczas gdy widzicie, jak z księgi, tak, znaczy z tarota, tego pięknego białego tarota i z wspaniałych, wymalowanych tam obrazków, iskierki zaczynają wbić w stronę księgi. I na waszych oczach tusz, którym były wypisane normalne modlitwy, wyparowuje, skwierczy i niemal płonie jakby proch czarny, podpalony lekko.
Mhm.
No, kurzawa lekko fioletowego dymu unosi się nad książką, ale mimo wszystko wypala się w tej księdze seria zupełnie innych znaków. Znaków, które niestety, zobaczmy, nie, żadnemu z was nie są znane.
Mhm.
I w tym momencie Regis, który ma na celowniku... Tutaj stoisz, Regisie?
Tak, tak.
W tym miejscu
W tym miejscu.
widzisz, jak opat patrzy się w pewne miejsce nerwowo, niucha coś nosem, jakby zwietrzył jakiś nieprzyjemny zapach, po czym odpycha tych dwóch strażników i biegnie w kierunku okna i przebija się przez nie.
Próbuję.
Po prostu wypadł przez okno, krusząc je.
Wow! Inicjatywa!
Dobra. Rzucaj K10. Zobaczymy, czy zdołasz powstrzymać jego plan.
<laughs>
Nie bardzo. Tak też zobaczyłeś, jak opat po prostu na pełnej kurwie wypada przez szkło, rozbija to w cholerę i ci strażnicy też po prostu osłupieli, nie wiedzą, co się dzieje. Szczęki im opadły niemalże do ziemi, zbierają się, tak, i podchodzą, wszyscy podchodzicie w ogóle już nie tyle do siebie, prawda, zrażeni, podchodzicie do okna, ale tam już nie ma opata. Widzisz, Regisie, jak daleko sunie niemalże wzdłuż no, tego pochyłego, tak, pochyłej skarpy, za którą No, ogrodzenie jest tutaj tej nadziei Sterna, niemal przy której stoi cała plebania, a dalej jest taka pochyła skarpa wzgórza. I widzisz
Daleko to dla mnie nie za daleko do strzału.
ledwo, ledwo, bo jest bardzo ciemno, już jest noc, tak? Tylko w świetle księżyca widzisz ogromne ptaszysko, ale takie kurewsko ogromne. To nie jest nawet kubełek z KFC, jest dwa razy większe.
<laughs>
Jak to dwa razy większe? Niż kubek?
No stary, wyżera na całe wesele. W każdym razie ptaszysko jest ogromne i czarne, a wygląda, no, wygląda nienaturalnie. Nawet stąd, jeszcze w blednącym świetle syczącym się z żyrandola i wypadającym, prawda, z plebanii, widzisz, że jego cielsko w połowie pokrywa różowa skóra, są na nim skrawki materiału, z których wypadają czarne niemal lotki i pióra.
Na razie... Ale jakiego materiału?
No materiału po prostu, ubrania.
Taty opat.
Strzępki
Tak jakby to był wcześniej był ubrany to i się transformował, i się rozwaliło, czy po prostu to jest jakby przyklejone?
Tak. Tak, że po prostu rozrósł się na tyle, że się podarło.
No cóż, no próbuję strzelać.
I skrzecząc głośno, odleciało to bydle, zaś widzisz, że nadnaturalnie długa szyja, tak?
Latający.
No, gości jest zwieńczona ogromnym tam dziobem i po prostu wygląda straszliwie. Ale oddaliło się to w dal i nie minęło kilka chwil, jak znikło ci z oczu.
Nie mogłem strzelać w tym czasie do niego.
A wiesz co, spróbujmy. Tylko będziesz miał karę minus 30 za...